Gel. Ver. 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 Ver Ela. Dawaj bobra. Dawaj bobra, Ela. Dawaj bobra. Bırak. Hadi bırak. Bırak. Bırak anneciğim, bırak. Bırak. Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Jak sami widzicie po tytule, dzisiaj mam dla Was vloga. Postanowiłam, że nagram dla Was vlog, vlog z Mersin. Dawno nie było takiego zwykłego e, daily vloga, a że mamy weekend, mam e, dużo wolnego czasu i troszeczkę będziemy jeździć po mieście i różne rzeczy robić, no to stwierdziłam, że może uda mi się coś ciekawego pokazać. Poza tym jest już listopad, więc fajna by była taka aktualizacja, jak wygląda teraz Mersin o tej porze roku, czy jest tutaj jesiennie, czy czuć tutaj klimat nadchodzącej zimy. Sami zobaczycie, według mnie nie. Jest dość ciepło, mamy dwadzieścia jeden stopni. Tak, ja jestem w takiej tutaj kurtce. <laughs> Dlatego, że jak się tutaj mieszka, to odczuwa się temperaturę zupełnie inaczej. I takie już dwadzieścia stopni to jest dwadzieścia jeden w sumie stopni, to już jest taki moment, kiedy trzeba założyć coś grubszego, jakąś kurtkę, narzutkę ewentualnie, bo już się robi zimno. Jedziemy właśnie na miasto w poszukiwaniu, jak to się nazywa po polsku teraz? Teraz to jest dobre pytanie. Szukamy takiego okrągłego, wiszącego krzesła na balkon, dlatego że oszkliliśmy sobie, zabudowaliśmy sobie balkon od strony tej, od kuchni i e, brakuje nam właśnie czegoś ładnego, fajnego do siedzenia, więc stwierdziliśmy, że kupimy sobie właśnie mm, takie krzesło wiszące, o którym sobie zawsze marzyłam i jedziemy szukać. W jednym miejscu były fajne, w internecie też widzieliśmy w miarę fajnej cenie. No a teraz jedziemy na miasto poszukać czegoś innego. Więc zabieram Was z Wami na przejażdżkę.
Misja zakończona sukcesem. Udało nam się kupić, e, wybrać e, najlepszą, najtańszą opcję. Byliśmy w kilku miejscach, sami widzieliście, ceny były różne. E, wahały się od dwóch tysięcy do najtaniej tysiąca. I wybraliśmy ciemny kolor, dlatego że, no wiecie, ciemny się mniej brudzi i jakoś nam się bardziej te ciemniejsze kolory podobają. E, Gökhan oczywiście się tam musiał um, potargować, żeby dzisiaj nam przywieźli, bo mieli przywieźć w poniedziałek, no i e, Gökhan uprosił, poprosił, powiedział, żeby przywieźli dzisiaj. E, będzie z panem składał tam, co jest do złożenia, także będą sobie razem składać na balkonie. Podobno ma być wieczorem ten e, pan u nas. Zobaczymy, czy tak sobie tylko gadał na próżno, czy jednak dotrze do nas. Mam nadzieję, że dotrze.
Yani
Wróciliśmy do domu i wzięłam Elę, żeby się przejść nad morze i wam troszeczkę Mersin pokazać naturę, jaką tutaj mamy w listopadzie. E, nie widać za bardzo tutaj <laughs> jesieni. Zaraz wam pokażę, jak kwiaty kwitną. Jest troszeczkę liści na drodze, ale nie jest to zbyt dużo. No, nie jest to klimat typowo jesienny. Kwiaty dalej w Mersin są takie piękne. Zobaczcie, tutaj troszeczkę się zmieniły kolory, więc jakieś tam przebłyski jesieni mamy. Jeden księcio. Zobaczcie, jak on sobie zawsze leży. Te stópki. Ten drugi. Trzeci. Co ciekawe, zobaczcie, jak kiedyś starsze budynki, bloki budowano na takich właśnie kolumnach. Czyli nie tak jak teraz, dzisiaj już tak nie budują. A zaraz przed morzem są jeszcze tereny takie, gdzie są pola. I tutaj panie sadzą cebulę już od kilku dni. Zobaczcie, tam już wyrosła. Jest system nawadniający. A tutaj jest sadzona nowa cebula.
Znowu z drugiej strony mamy pole bakłażanów. <laughs> Jest ich tutaj mnóstwo, podobno mieszkańcy pobliskich tutaj terenów e, mogą sobie przychodzić i zrywać te bakłażany. No teraz mamy bakłażany, wcześniej była fasola. Tutaj niedaleko też mnie mieszka moja koleżanka i opowiadała mi, że normalnie właściciele tego pola pozwalają mieszkańcom zbierać sobie te warzywa, bo jest ich po prostu bardzo dużo. Klimat w Mersin jest taki, że pozwala nam na właśnie całoroczną uprawę warzyw i owoców. Zimą cały czas pola są zapełnione czymś. Tak naprawdę jest sadzony jakiś rodzaj warzywa, potem jest zbierany plon, no i jest sadzone zupełnie inne warzywo. A tutaj mamy jeszcze kapustę, zobaczcie. O, takie pola kapusty. Kapusta i morze. <laughs> Jeszcze widać motylek latający, nie wiem, czy widzieliście. Tak. Mamy listopad, tak naprawdę końcówkę listopada, a jest ponad dwadzieścia stopni. W słońcu myślę, że do dwudziestu pięciu będzie dochodziło. Ja jestem w kurtce i w bluzce z długim rękawem, dlatego że po prostu mój organizm przyzwyczaił się do tej, tutejszego klimatu. No i dla mnie już takie temperatury to są temperatury typowo jesienne, kiedy trzeba założyć kurtkę na siebie. Ale wiem, że dla nas Polaków to byłoby dalej, dalej lato. Eloś!
I'm used to give all I have. I'm used to get nothing back. Wherever I go, it's the same. There's no excuses, no one to blame. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you, everything has changed. Even though we both stay the same. Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say you, say you, say you. I'm used to give up a hundred times. It's never been Worth it. But now
Taki zadowolony piesek, tak? Tak, zadowolony jesteś, co nie? Tak, byłam na spacerku, ojojoj, tak, tak, pobruć mnie, oczywiście. No oczywiście, możesz mi pobrudzić, no tak, tak. No idziemy. Jesteśmy w domu, jak widzicie, a ja przyszłam do Was, żeby opowiedzieć Wam o tym, co się dzieje w Turcji w związku z Z pewnym wirusem, który, z którym się zmagamy już od roku czasu na całym świecie. W Turcji od piątku, czyli od wczoraj, weszły w życie nowe mm, zakazy, nowe rozporządzenia. Co wprowadzono? Najpierw może powiem o tym, co, co już było. Jakby w Turcji już od dłuższego czasu musimy nosić maseczki za każdym razem, jak wychodzimy na zewnątrz. Na zewnątrz trzeba nosić maseczki. W komunikacji miejskiej jest ograniczenie osób, które mogą przebywać właśnie w autobusach czy busach i to było, to było już od dawna. Natomiast od wczoraj, od piątku, od godziny dwudziestej weszły w życie nowe rozporządzenia, na przykład zamknięto restauracje, kawiarnie i takie lokale mogą pracować tylko na zasadzie mm, sprzedawania y, jedzenia bądź też picia na wynos. Y, kolejną rzeczą to jest ograniczenie y, wyjścia osób pomiędzy, y, wyjścia osób w wieku do lat dwudziestu i powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, to jest, te osoby mogą wychodzić na zewnątrz tylko w godzinach od trzynastej do szesnastej. Oczywiście ten zakaz nie obowiązuje osoby, które muszą na przykład pójść do lekarza yy, bądź pójść do pracy. Wtedy są oczywiście yy, takie osoby zwolnione. Szkoły zamknięto, jest nauczanie zdalne do końca roku. Na chwilę obecną jest przewidywane do końca tego roku. Yy, nie wiadomo, czy przedłużą. Yy, I, i, i co jeszcze? I chyba to wszystko. Chyba to wszystko, tak. Ym, powiem Wam, że ym, w wiadomościach y, trąbią o tym, trąbią o sposobie liczenia, obecnego liczenia chorych w Turcji. W oficjalnych statystykach zaczęto podawać tylko liczbę chorych, która ma objawy. Natomiast osoby, które mają pozytywny wynik testów, a przechodzą to bezobjawowo, nie są podobno wliczane w statystyki. I była kłótnia między politykami właśnie i a ministrem zdrowia. Plus wypowiadały się osoby, które mają, prowadzą restauracje, prowadzą właśnie kawiarnie i tak dalej. No bo te ograniczenia jednak będą ich najbardziej dotykały i ludzie nie wiedzą, co mają robić, mają kredyty, nie wiedzą, z czego spłacać. No i ja się im w sumie nie dziwię, że są wkurzeni. Nie bardzo rozumiem te ograniczenia, tym bardziej, że przez Turcję w ciągu lata tyle osób przepłynęło, tych turystów, i wtedy tych ograniczeń nie trzeba było wprowadzać. Natomiast teraz trzeba. No, nie zdziwiło mnie to, ja to nawet prze-, przewidywałam, że tak będzie, że jak się skończy sezon, to zaraz nam pewne rzeczy pozamykają i, i wrócą te ograniczenia. No, więc to tyle z takiej aktualizacji, co się dzieje w Turcji. W ogóle pokażę Wam jeszcze, jak ten nasz balkon teraz wygląda, jak jest oszklony.
No jeszcze to nie jest ostateczna wersja, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało, bo musimy właśnie jakoś fajnie poukładać tutaj. No i te krzesło fajnie jakby tutaj było, więc yy, pokażę Wam jeszcze efekt końcowy, jak to wszystko będzie się prezentować później, ale na razie jak to wygląda teraz, to zobaczcie sami. Czyli wstawiliśmy, o, o te szyby mi chodziło. Wcześniej było tylko z barierkami, tutaj te szyby wstawiliśmy. One się otwierają, czyli to jest podobny system, jaki mamy w kuchni. No i tutaj sobie stoją kwiatki. Mamy też kanapę. Mamy też Elę na kanapie. Tak, Ela? Eluś? <laughs> Co ty robisz, Ela? Ty dziekusie, ty. Ela? Do takich zmian, no poczekaj, zaraz się pogłaskam dalej. Co do takich zmian, to jeszcze malowaliśmy te stoliki. One były białe. Nie wiem, czy kojarzycie. W ogóle co to jest za liść? Co to jest za liść? Te stoliki były białe, one były wcześniej w naszym salonie w starym mieszkaniu. Dobrze, Ela, zaraz cię pomiziam, no. Oj, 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 no trzeba pomiziać pieśka, tak? Trzeba pomiziać, tak? No, więc pomalowaliśmy te wszystkie stoliki na czarno. I wstawiliśmy tutaj kanapę. Jest też tutaj dywan. No i się zrobiło tak fajnie, przytulnie. Top nerede? Nerede top, hadi. Top nerede. Zrobiliśmy sobie tutaj takie posiedzonko. Jest shisha. Tam oczywiście leci mecz w tle. Gökhan sobie przesuwa tą szafkę z telewizorem, żeby było widać, żeby można było oglądać. No. Jest po osiemnastej, słuchajcie, i przyjechało do nas krzesło. Krzesło to na balkon. Te, te bujające krzesło. Dobra, będę nazywała krzesłem. No, więc Gökhan <laughs> się dogadał, wyprosił, jest bardzo podekscytowany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaraz Ela zacznie szczekać. Tak. O, coś się szczeka. W tle, nie wiem, czy widzicie, chyba widzicie. W tle, tak tutaj, o, są puzzle. Bo wiecie, zaczął się sezon jesienny, a jesień oznacza siedzenie w domku, popijanie gorącej herbaty i układanie puzli. A puzzle lubi układać Gökhan, więc ostatnio nakupywał tyle tych puzli, chyba cztery. Już dwie, dwie paczki ułożyły, jest w trakcie układania <laughs> trzeciej. No, a jeszcze się dobrze nam zima nie zaczęła. Zobaczcie, przyjechał fotel. Mamy fotel i tak się prezentuje. No, jest super. W ogóle wybraliśmy sobie brązowy, ciemnobrązowy, a pan przyjechał i przywiózł nam taki czarny. Tutaj od światła się błyszczy, a mi się bardziej czarny podoba, więc się wystraszył, że może mi się nie będzie podobał kolor, ale jest super, także super to wygląda.
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson, 'cause you glue all the pieces back together.
Jest już późno, ja już jestem przebrana w piżamę, jestem ubrana też w mój gruby szlafrok, <laughs> bo jest dla mnie już pora zimowa i jest zimno i chodzę w grubych skarpetach. Tak, wiem, że nasza pogoda nie ma porównania do tej polskiej, ale no tak po prostu mam. Ja jestem zmarzluchem i, i co mogę powiedzieć? Nic, nic nie mogę powiedzieć na swoją obronę. Przyszłam się do Was pożegnać, zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że taki zwykły film, e, zwykły vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie mi koniecznie znać. Być może w grudniu nagrywałabym częściej takie vlogi, jeżeli byście chcieli. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. I mam nadzieję, że miło i przyjemnie spędziliście ze mną dzisiaj czas. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Try forever, and I feel so free, oh my sweet baby. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try.